Dzień dobry, nazywam się Łukasz Klus i po raz kolejny będę miał przyjemność poprowadzić Camp Tarda latem. Z firmą CHRIS współpracuję od kilku lat. Od trzech lat jestem również kierownikiem ośrodka Tarda, co w znacznym stopniu ułatwia mi prowadzić kampy zarówno latem, jak i zimą. Camp Tarda położony jest nad jeziorem Bartężek, w otoczeniu przepięknych lasów, które mogą pochwalić się kilkusetletnimi drzewami. Z okien pokoi, a szczególnie ze stołówki, podziwiać możemy przepiękne kolory zachodzącego nad jeziorem słońca. Ośrodek położony jest na ponad jedenastohektarowym, oświetlonym i ogrodzonym terenie. To, co wyróżnia Tardę spośród innych kampów, to przede wszystkim program obozów, jaki oferuje, zarówno zimą, jak i latem. Pod względem programowym jest bardzo zróżnicowany i elastyczny, dzięki czemu uczestnicy mogą dokonywać wyborów zajęć, w jakich chcą wziąć udział. Na jednym turnusie gościmy ponad trzystu uczestników i około sześćdziesiąt pięć osób kadry instruktorsko-wychowawczej. W pierwszej części trwania turnusu każdy obozowicz ma możliwość wzięcia udziału we wszystkich rodzajach zajęć, aby następnie miał możliwość, w zależności od grupy wiekowej, wyboru grupowego lub indywidualnego najciekawszych dla siebie zajęć. Podczas letniej edycji Campu Tarda oferujemy wszechstronne programy dla czterech grup wiekowych: susły, żbiki, rysie i wilki. Równolegle również odbywają się obozy o bardziej wyspecjalizowanym programie. Obóz jeździecki, konstruktor, cooking, projektowanie, obóz Enigma, Rock Capella i Science. Na kampie Tarda dzieci uczestniczą w dziesięcio-dwunastoosobowych grupach zajęciowych, w zależności od specyfiki zajęć, na jakie zostały zapisane. Swój dzień rozpoczynają od pobudki, toalety porannej i śniadania. Następnie uczestniczą w dwóch półtoragodzinnych blokach zajęciowych przed obiadem. Między godziną trzynastą a czternastą jedzą obiad, po którym mają przerwę poobiednią, aby ponownie móc uczestniczyć w dwóch blokach zajęciowych po półtorej godziny każdy. Po zajęciach popołudniowych spożywają kolację, a następnie wieczorem wszyscy razem biorą udział w zajęciach ogólnokampowych. Zajęcia te organizowane są zawsze minimum w dwóch grupach wiekowych, tak aby różnica wieku uczestników biorących udział w zabawie nie była zbyt duża. Ramowy plan dnia w ogólnym schemacie wygląda następująco. siódma trzydzieści pobudka. O ósmej dzieci jedzą śniadanie. Po śniadaniu uczestniczą w dwóch półtoregodzinnych blokach zajęciowych. O godzinie trzynastej rozpoczyna się obiad. Po obiedzie dzieci ponownie uczestniczą w dwóch półtoregodzinnych blokach zajęciowych. O godzinie osiemnastej jest kolacja. Następnie jeden półtoregodzinny blok zajęciowy, który z reguły kończy się około godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści. O godzinie dwudziestej drugiej jest cisza nocna.
Dla najmłodszych obozowiczów przed ciszą nocną zapewniamy czytanie bajek. Dzieci, które dodatkowo chcą rozwijać swoje zainteresowania, mają możliwość zdobywania odznak. Warunki otrzymania odznaki brązowej, srebrnej czy złotej są ściśle określone. Odznaki to nie medale, które otrzymują tylko trzej najlepsi. Tu liczy się chęć, wytrwałość i zaangażowanie. A po spełnieniu wymagań i wykazaniu się wiedzą, każdy może na apelu kończącym turnus uroczyście otrzymać wymarzoną odznakę. Zajęcia te zwykle odbywają się rano przed śniadaniem. Można zdobyć między innymi odznakę pływacką, łuczniczą, wioślarską, żeglarską i windsurfingową. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka chris kropka com kropka p l.